Dzień dobry. Im bliżej do jesiennych dni, tym prawdopodobieństwo, że wino musujące trafi do naszych kieliszków, jest coraz mniejsze. Bowiem wina musujące dają przede wszystkim orzeźwienie, a my jesienią szukamy raczej otulenia, ocieplenia. Zatem co zrobić, żeby wina musujące jednak nie zniknęły z naszych stołów? Mamy dla Was dzisiaj świetną informację, dlatego że wino musujące oprócz orzeźwienia ma również jeszcze jeden bardzo ważny faktor. To jest faktor, który określilibyśmy jako wprowadzenie w dobry nastrój. A dobry nastrój w przypadku wina musującego oznacza, że bąbelki dają nam pewnego rodzaju emocje, ale również to, że dzisiaj będziemy rozmawiać o winach o nazwie Crémant, świadczy o tym, iż jest drugi element tego dobrego nastroju, mianowicie fakt, iż Crémant są znacznie tańsze niż szampany. Słowo Crémant dotyczy win musujących powstałych w oparciu o metodę tradycyjną, a więc taką, według której się wykonuje czy produkuje się szampany, natomiast dotyczy win, które powstają poza szampanią. We Francji jest osiem regionów winiarskich, które mogą produkować wina o nazwie Crémant. Te wina mają status apelacyjny, a więc podlegają pewnego rodzaju kontroli mówiącej, w jaki sposób wina produkować w danym regionie. I tych osiem regionów w zasadzie znajduje się w całej Francji. Przy czym te najważniejsze to, czy najbardziej znane, to Crémant de Alsace, a więc Crémant z Alzacji, Crémant de Loire z nad Loary, Crémant de Limoux czy Crémant de Bourgogne. Poza tymi ośmioma regionami we Francji Crémant możemy spotkać również w Luksemburgu. Tam on niestety nie ma statusu apelacyjnego, jednak bardzo fajne, ciekawe wina Crémant powstają również w Luksemburgu. A skąd wzięła się nazwa Crémant? Crémant wywodzi się od francuskiego słowa crème, a więc słowa, które może nam przy, przy, przywodzić na myśl pewnego rodzaju właśnie kremowość, pewnego rodzaju musowanie. I w rzeczywistości jest tak, że w dawnych czasach wina Crémant miały niższy poziom musowania, taki bardzo kremowy, niższy niż w przypadku win szampańskich. Czym zatem różni się od nich Crémant? Przede wszystkim jest to wino bardziej owocowe, moglibyśmy powiedzieć przystępniejsze, szczególnie dla tych początkujących miłośników win musujących. Crémant dojrzewają na osadzie drożdżowym około dziewięciu miesięcy, szampany znacznie dłużej, chociaż w gruncie rzeczy bardzo wiele Crémant również potrafi długo dojrzewać w butelce na osadzie drożdżowym, ale nie jest jakby to oczywiście regułą. Fakt, iż Crémant powstają w bardzo wielu różnych miejscach Francji, rzecz jasna oznacza, iż te stylistyki win nie są jednorodne. Nie możemy wszystkich Crémant wrzucić do jednego worka i powiedzieć, wszystkie smakują bardzo podobnie. Przecież odmiany winogron, które wykorzystuje się do Crémant, są diametralnie różne. Dzisiaj spróbujemy sobie prześledzić na przykładzie dwóch win, jakże ta stylistyka potrafi być odmienna i na swój sposób bardzo fascynująca. Zaczniemy od Crémant z Alzacji. To jest Crémant z winnicy Paul Jonglinger. Wino jest kupażem dwóch odmian, Pinot Blanc i Auxerrois. Ta druga odmiana, może mniej znana, ale ona przede wszystkim występuje właśnie w Alzacji, w pobliskiej Lotaryngii i co ciekawe, możemy ją spotkać również w dosyć odległym od Alzacji regionie Cahors, ale tam dla odmiany wcale nie oznacza ona wina białego, tylko jest to inna, miejscowa, lokalna nazwa Malbeca. Tak czy inaczej, tutaj mamy znaną odmianę Pinot Blanc i Auxerrois. Wino Crémant produkowane jest metodą tradycyjną szampańską, a więc zaczynamy od pierwszej fermentacji, która daje nam spokojne, niemusujące wino, raczej o wysokiej kwasowości i niskim zawar- niskiej zawartości alkoholu. I później to wino trafia do tej konkretnej butelki na dojrzewanie. Po dodatku drożdży i cukru rozpoczyna się druga fermentacja, która daje nam musowanie. W przypadku tego Crémant ta druga fermentacja i to dojrzewanie w sumie trwało aż osiemnaście miesięcy. Michel Jonglinger praktykował, uczył się winiarstwa, szczególnie w tej kwestii, czy w obszarze dotyczącym win musujących w Szampanii i w jego winach ten szampański sznyt tutaj z całą pewnością odnajdziemy. Wino jest w sumie dosyć jasne, to jest dwudziesty drugi rocznik, ma taką lekko słomkową barwę. Nos bardzo jest rześki, bardzo taki orzeźwiający, cytrusowy. Jest delikatna nuta lekko brioszkowa czy, czy orzechowa, natomiast bardziej wybija się taka pewnego rodzaju właśnie ziołowość zmieszana z tą cytrusowością. A więc taki, można powiedzieć, drogowskaz czy, czy spoglądanie w stronę szampanii. Ta stylistyka szampańska tutaj wyraźnie jest w nosie już wyczuwalna. Również w ustach czujemy pewnego rodzaju wapienność typową jakże dla szampanii. Tutaj ta wapienność związana jest z faktem, iż te osiemnaście miesięcy na drożdżach wytworzyło pewnego rodzaju takie nuty, można powiedzieć, ziemistości, czy, czy pewnego rodzaju takiej mineralności. I to właśnie jest taki bardzo fajny element, który stanowi pewnego rodzaju kontrapunkt do tej cytrusowości, którą początkowo wyczuwamy w nosie. Wino w ustach jest orzeźwiające, świetne do, jako aperitif, świetne do owoców morza, do ostryg byłoby bardzo dobrze dopasowane, a więc do takich lżejszych, delikatniejszych dań. Spójrzmy teraz w kierunku Loary. Tutaj Chenin Blanc, odmiana biała, dominuje. Zatem to wino oczywiście powstało z tejże właśnie odmiany. Winnica Arnaud Lambert to biodynamiczny producent z okolic Sommières. Wino nazywa się tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem. To wino powstało niejako na pamiątkę Taty Arnauda Lamberta. Podejście w przypadku produkcji tego wina mamy zupełnie inne. Po pierwsze, w odróżnieniu od tego Crémant z Alzacji, to wino dojrzewało, fermentowało w dębowych beczkach. Owszem, to były używane beczki, zatem nie znajdziemy tutaj nut takich stricte beczkowych, waniliowych, ale jednak kilka miesięcy, w sumie sześć do ośmiu miesięcy, wino nabierało pewnego rodzaju krągłości, delikatności. Troszkę złamało to pewnego rodzaju kwasowość typową dla Chenin Blanc w winie. I później wino trafiło, to spokojne, niemusujące, trafiło na trzydzieści sześć miesięcy do butelki i tam dojrzewało nad osadem. Co ciekawe, ten ostatni etap, a więc przed degorżowaniem, czyli przed usunięciem osadu, remuage, czyli obracanie tych butelek po to, aby sprowadzić osad z boku butelki na, do, do, do szyjki, odbywał się ręcznie, tradycyjnie, a więc bez użycia nowoczesnych <clears throat> maszyn, nowoczesnych żyropalet. Kolor, co nie jest dziwnym, ciemniejszy, bardziej intensywny, a więc beczka trzydzieści sześć miesięcy. To wszystko spowodowało, że wino no, siłą rzeczy nabrało mocniejszego koloru. To jest rocznik dwa tysiące dwudziesty. Wino ma już w tej chwili pięć lat. Nos dużo bardziej obfity, tak powiedzielibyśmy wielowymiarowy. Tak jak w Crémant alzackim spodziewaliśmy się i, i zauważyliśmy przede wszystkim dużą cytrusowość, tak tutaj raczej to są żółte owoce, bardziej przetworzone, upieczone, fajna taka rzeczywiście dosyć zbudowana dojrzałość. Co więcej, również takie akcenty pikantne, jakieś takie fajne, pikantne zioła w tym winie występują, ale także sporo karmelu, czy jakiejś takiej przypiekanej, czy może wręcz polanej miodem brioszki. Taka fajna, świetna słodycz. Pod względem struktury zupełnie inne wino. Więcej w nim kremowości, więcej ukrycia kwasowości. Tak jak pierwsze wino bardzo tak przycinająco, że tak powiem, otwierało nam się w ustach. Tutaj to wino się ładnie rozpływa, niejako tak otacza nam, nam język, nam otacza nam usta. Pozostaje w sposób taki dosyć trwały, z takim delikatnym, fajnym, miodowym, jakiś taki miód akacjowy gdzieś tam akcentem w końcówce. Wino wielowymiarowe, które doskonale sprawdzi się przy stole również, ale już nie w takim ujęciu powitalnym, nie w takim ujęciu aperitif, tylko bardziej jako pełnoprawny towarzysz posiłku. Możemy z tym winem podać dużo bardziej złożone, bogate dania. To oczywiście będą dania bazujące na, na rybach czy, czy białych mięsach, ale tak czy inaczej szef kuchni mógłby pozwolić sobie tutaj na dużo większą finezję i różnorodność, rozpiętość smakową, dlatego że od rześkości po pewnego rodzaju super dojrzałość wino ma w sobie, a zatem może ogarnąć niejako, dopasować się do bardzo różnych smaków i do różnych dań. Tu się może pojawić pytanie, czy zatem Crémant jest świetnym winem na jesienne dni. W moim przekonaniu zdecydowanie tak, dlatego że ma ten współczynnik wprowadzania w świetny nastrój. To są wina, które naprawdę potrafią wywołać uśmiech na twarzy, ale również uśmiech wywołuje coś zupełnie innego, mianowicie fakt, iż przy tej wysokiej jakości wina musującego mamy do czynienia z crémant, które jest wielokrotnie o połowę, a nawet czasami i bardziej tańsze niż wina szampańskie. Zatem ten uśmiech, ten banan na twarzy może nam się jeszcze bardziej powiększać, dlatego że mamy świetny nastrój i poczucie, że kupiliśmy wino, które nie jest zbyt kosztowne. Zatem na jesień koniecznie próbujcie crémant, aby przetrwać te chłodne, krótkie dni, byle do zimy, a może do wiosny. Na dzisiaj to tyle. Tymczasem.